Que te hacía la linda, vos.
Dzień dobry wszystkim, dzisiaj gramy Minecrafta i jak dużo głosowanie chciałyście zagrać Minecrafta, żeby pokazała. No dzisiaj w tym wideo pokażę, że jak dostałam takie rzeczy lub jak robić ich. No dobra. Pierwszy ja zrobię dywan. No powiedzieć na angielsku to jest sofa. Dobra. Jaki jest to ulubiony kolor na przykład? Ja może na przykład fioletowy. Jak mój kanał. No zaczynamy. Troszkę nam potrzebnie dla tego światła. Gdzie tu jest? Na przykład to. I już zaczynamy. Policzyłem, ile mam potrzebnie bloków. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Trzy, cztery, pięć, sześć. O, o. I ja. No. Troszkę nie pamiętam, no dobra. Troszkę zrobię pół. Taki ja zrobiłam domek. Żeby, to jest dom, nazywa się dla pokazu. Dla pokazu. Na przykład tu i tu, jeżeli chcecie. Możecie tu postawić światło. I potrzebnie teraz na baner. Będę troszkę na angielsku. Jeżeli wiecie co to, możecie dla dzieci zrobić translator. Dobra. Tu na przykład i tu. Mamy już znaczy, że możemy, musimy, zaraz troszkę nie pamiętam. W ogóle ja pamiętam jak zrobić, zaraz spróbuję. Nie, niepotrzebnie bariery. Jakoś tak. No nie, to niepotrzebne. O, tak! Nie tak. Tu. To jest takie mądre słowa. Jeżeli chcecie dużo dekoracji, ja zaraz na przykład, jeżeli jaki ulubiony kolor, na przykład mnie już niepotrzebne latarnie, potrzebne tylko to bloki. I już. Gotowym i na przykład zaraz wezmę rośliny.
E, tak. Na przykład, jeżeli lubicie jakieś rośliny, powiedzcie mnie komentarze. Ja robiłem testu, może mnie takie. Tak, to jest tam, tam, tam ulubiony dywanu z mojego domu. Dobra. Teraz seria. Łazienka. Dlatego, żeby zrobić łazienkę, potrzebny biały blok. Zaraz. Troszkę białe bloki. Troszkę czekajcie, bo muszę wszystko pokazać w detali. Rzeczy, żeby zrobić. Aha, pamiętam jeszcze, nie zapomnę. Potrzebnie to. To potrzebnie. Nam niepotrzebnie zapomnieć, że to. To jest potrzebnie. A, jest blok. No i woda nam. To jest i woda, woda. Już gotowe detale. Na przykład dawajcie tu zrobimy. Nie, tu mało miejsca. Jak zrobiło to, może tu. Zaraz, ja pamiętam, że potrzebnie tu, tu postawić te raila i to stawić tu. Mm. Nie. Dobra, zrobiłem tu takie dziury, żeby nie przeszła. Będę troszkę, będę cicho, żeby pokazać informację dobrze. Możemy i takie długie ułożyć. Tak, tak. I już. Tylko ostrożnie. Bierzemy na przykład Redstone'a Spruce Trapdoor. To potrzebnie już to fajnie. O, tu pszczółki, tu jest ul. Przepraszam. Ja dobry, kiedy jest pszczóły. Zamknięta. Dobra. To jest niepotrzebnie. Muszę postawić tak. Lub ja teraz pamiętam troszkę.
Matko Bosko. Jak teraz E? Shift. Przepraszam, że ja to dobrze nie pokażę. No jakoś ja pamiętam. Lub można jak teraz zrobię. Tak to jest łazienka. Proszę mnie tak zrobić. I teraz jeżeli spytacie, jak robię coś szybko zrobię, to pokażę, jak obok beda zrobić to. Włożymy tak. Bierzemy Iron Trapdoor. Na przykład jaki chcecie. To jest prawo. Ja piszę prawo. Jest fakta. I tak. Już gotowe. Tylko ostrożnie. Tu klikajcie. I kiedy zrobicie, pozdrawiam. I teraz op, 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 op. Już. Zaraz będę dekorację. I to jest na przykład tak. I idziemy na drugie etażu i pokażę pierwsze fakta. Tu nie pokażę, bo chociaż jeżeli zrobię dziury w grece i zrobię ok, pokażę smogę. Potrzebnie już, nam nie potrzebnie tylko woda, Rejla. Ja ubieram, co mi potrzebnie. Teraz wracamy, bierzemy na przykład bloku Sierrator i potrzebnie już nie to. Chociaż potem. No dobra. To nieważne, tu. Przepraszam, że tu długo rozmawiam. No, chcę pokazać tylko idealnie. Ech, dobra, dziura jest. Tu włożymy na przykład latarny. Jest, jest. Bo muszą stojać idealnie, jeżeli chcecie takie. Potem tak. Oj, nie tak. Tak. Jeżeli chcecie idealnie, czemu ja banera? Dobra, co nie potrzebne. Zaraz. Ja wiem, jak to pół robić. I teraz bed. Na przykład fioletowy. Jaki kolor uwielbiacie, tak robicie. To nie moje sprawy. Tak na przykład wygląda. Jeżeli, jeżeli chcecie jeszcze dekoracji, to tak.
W ogóle muszą... Tak realności, no tak nieładnie. Tak ładnie. I teraz tak, tak, tak. Na przykład tak wyszło. Potem tak. To jest troszkę obliczę. Tak potrzebne. I można jeszcze troszkę nie ma miejscu. No dobra, może troszkę wyżej. Dobra, tak. Przepraszam, że tylko. Chcę po prostu wszystko wyszło. I jeszcze pada deszcz, to nieprzyjemne. No dobra. O! Na przykład tak. Już! Tak wygląda troszkę pięknie dla mnie sypialnia. No dobra. Teraz jest to akwarium. Sypialnia akwarium. No dobra, zaczynamy. Potrzebnie nam znajdować glas. Okno. To jest blok. Teraz nam potrzebny dla idealnego. Zaraz. Tu. Light blue. Sand. Piasek. Rock. A, wy pamiętacie, pamiętacie, to jest stone. Możecie nie tak, to możecie to. Potem na przykład dekoracji. To niedaleko do nas. Na przykład firecore. W ogóle to piękne. To jest ryba. To już ła- O!
I tak. Już. Pajączek, idź stąd. Zamykamy. No dobra. Potrzebny nam tu ściana. Jeżeli chcecie, możecie po swojemu. Ja tak zrobię. Z pierwszego razu nie zapomniam położyć pies, piasek, przepraszam. To nie piasek z pierwszy, no dobra. No i troszkę, hmm, troszkę dłuższy. No dobra, już robimy ścianę. Tylko w następnym wideo, jeżeli chcecie, zagram jeszcze Minecrafta, robicie lajku i sub, subscribe. I ja będę robić dużo wideo po Minecraftu. Lub jedno wideo question i answer. Jak powiedzą youtubery, Q and A. A. To jest question. Jeżeli na angielsku, to jest question i answer. Dobra, tu. Jeżeli wy będziecie to robić w domu, wy musicie lub na pierwszym spać, lub na drugim. I w ogóle tu potrzebnie... Dobra. Tu jeszcze jest będzie piasek. Teraz tak, tak. Tak, troszkę pamiętam. Tu jest. No i tak już wygląda. Ułożymy tak. Przepraszam, zapomniałem jeszcze. Rula. Robimy tu ścianę.
Tu jest takie. Jeżeli chcę... Jeszcze ja zapomniałam, przepraszam. To jest woda. Bo bez wody będziemy nie robić nic. Dobra. Dobra. Jest. Możemy tu położyć na przykład seagrass. I tu położyć pany. No i na przykład raz, dwa, no i już na przykład. Możemy jeszcze dobawić światło. To może... No już, to starczy. No dobra. Wybieramy co niepotrzebnie. Stąd już. Piasek niepotrzebny i fire. Teraz potrzebnie tropiczne ryby. Dobra. Jeżeli chcecie na hiszpańskim, to jest pescado. Dużo ryby potrzebne. No już, dostać. Przepraszam, ryby. Już. To jest gotowe z akwarium. Już gotowe. Teraz będziemy robić sypialnię. Wy pamiętacie, co robić z sypialnią, tak? No ja jeszcze zapomnę. Bierzemy baner. Bierzemy biały. Teraz stairs. Na przykład to. Ja bierze na przykład zawsze szary. Na przykład weźmiemy to. Zabieramy to. Ja mam troszkę długo zrobię, no dobra. Tak, baner jest, to jest. Ja siebie napomnę, że gdzie to potrzebnie. Dobra, już. Jeżeli mamy, to potrzebnie tu na przykład dwa bloka. Łamamy, włożymy tu, idziemy do góry.
Nie, tu, przepraszam. Szybko, szybko potrzebujemy. Światło niepotrzebnie. To. Dobra, to może... Tu nic nie ma? Nie ma. Dobra, jest. Nic strasznego. Dobra, tu i na przykład. No nie różnica jaka. To na przykład tak. Tak robimy, włożymy. Ja chcę jeszcze było noc, to jest ładne. Teraz w ogóle jeszcze nie. Wiecie, mój blog to jest słów. Bierzemy, zapominamy. Na przykład roślinę. To jest troszkę ostatnie, bo już długo robię video. Dwie rośliny gotowe. Troszkę potrzebnie polatać. Hmm. I dobra, jeżeli tu. Troszkę zrobię tak, no nie, to nieładnie. Lub ja jeszcze pokażę. Przepraszam, to jest długie, no nic. Ja jeszcze pokażę design. Na przykład mnie można biały. Biały potrzebny. To nie potrzebne, dobra. Przedstawcie, że tu jest akwarium. No dobra. Pokazuję następny design, na przykład raz, dwa, trzy, cztery. Już, to starczy.
I tu niepotrzebnie jeszcze dwa bloka święcące. Nie, na przykład to. Rośliny nie niepotrzebnie. Pokazuję następny. A nie, pod tym. Już gotowe. Wracamy. A zapomniałam. Tak jeszcze. I teraz robimy design. Tak i tak. Nie zapominamy. Tak. Taki jest drugi design. Przepraszam długo, no dobra. Oak tree bierzemy. I to. To jest taki design z sypialni. Dzisiaj ja wam pokazywałem dwa, trzy różnych designów sypialni. Jak można. No to może do stołaków. Pokazywałam, jak to zrobić sztukę. Oj, przepraszam za takie. Ja pamiętam, no, jeżeli kamień, ja jeszcze nie pamiętam, jak na to po polsku troszkę. No dobra. To jest u nas łazienka, dywan i już. Dzisiaj raz. Siedem pokazywałam ja. Dziękuję wszystkim za video. Pa!
¿Qué te hacía la linda vos? Pokémon.
Vamos a calmarlo.
Pikachu, Pikachu.